Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Mateusz, czyli Miner, i obok mnie jest Marcin.
Cześć, cześć.
I tak, to jest Amnesia. Nagrywamy sobie tak mniej więcej po 10 minut. Pierwszy odcinek się pojawi u mnie, natomiast kolejny u Marcina. I będą się pojawiać w jakichś odstępach czasowych na naszych kanałach. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie się wszystko zgrywało. Jak na razie co? Zaczynamy sobie nową grę. Wchodzimy. O, już mam dreszcze.
Już?
<laughs> Nie wiem, kiedyś chwilę grałem w tą grę i muszę przyznać, że naprawdę dobrze im wyszła.
No nie, no ona w pewnych momentach naprawdę miażdży beret, ale
Dobra, teraz.
tego co słyszałem, to ona jest na początku nudna, ale potem podobno, że się rozkręca. Z tego co w ogóle Rock też grał, to on to samo mówił.
No, tak jak macie, że ma na imię Daniel, żyje w Londynie. Co ma zrobić, to jest jakieś wariactwo. Nie zapomnij, nie zapomnij. Muszę go zatrzymać. Skup się. No, mam na imię Daniel.
No myślę, że Mateusz będzie tutaj lektorem, gdyż znajomość języka angielskiego u niego jest na wyższym poziomie.
Schizy.
Nie mówię, że mój się jakoś <laughs> ale lepiej sobie radzi.
Your English sucks.
No, of course not.
Nie, żartowałem. Dobra. God!
Nie no, to wszystkim gra jest znana, pewnie to nikt nie zaskoczymy nikogo tym.
Ale jest naprawdę dobra.
No.
Polecamy, jakby ktoś chciał sobie zagrać. No zresztą zobaczycie.
A jest strasznie fajna na wieczory ze znajomymi, jest spoko.
No.
Nie pijcie, to jest
Dobra, lecę. Dobra.
nieważne, nieważne. To jest tylko porada.
Never mind. Press M, dobra. Klikamy. A tu mamy jakiś follow the liquid, czyli mamy podążać za tym gównem.
No to jest za tym płynem.
Dobra, lecimy sobie <laughs> tutaj. Mamy krzesiwko.
Ciekaw jestem, czy mnie w ogóle słychać.
<laughs> Tu mamy mikro. Dobra, będziemy się bronić.
W prawo miałem iść.
Wiem, zobaczę, może tu coś jest jeszcze.
No obydwoje wiemy, że nic nie ma.
Whatever! Who cares? Dobra. Aj, nie wiem, co się dzieje. Zaraz mi coś kurwa zje. Dobra, lecimy dalej. Mogę coś zrobić? Jezu. Dobra. Tu się da jakoś wejść?
A, pewnie nie.
Ja pierdolę. Jejku, jejku. Jejku, jejku, ile węgla. Dobra. Nie wiem. Nie lubię takich momentów. God. O, jest krzesiwko. Można wejść do tego?
Krzesiwo, no.
Można, nie?
No.
Można. Jakby się trzeba było schować.
No ale to jest dobre. Gdzieś właśnie widziałem
To jest chora gra.
u jakiegoś youtubera właśnie widziałem, że się chował ten przed.
O, jest krzesiwko kolejne. Bierzemy. Będziemy tarasować drogę, no!
<laughs> To nic nie da.
I know. No.
A drugim przyciskiem chyba możesz rzucić, jak trzymasz.
Tutaj coś jest pewnie. O, jest krzesiwko. <gasps> A jakby tak wziąć miotłę i na niej latać? O. Ej, nie mam jej. The fuck.
<coughs> Może no nie siedzisz już.
Ja pierdolę. Co to jest? Nie, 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 nie.
Nie wiem, ale klatki.
Jezus. Czemu się nie da zamknąć?
No bo wypieprzyłeś drzwi. Dobra, idzie, idzie pan.
Czyż się nie... To były te drzwi.
Aha. Okej. Dobra, no to nie ma się co kidać tutaj, jebaj dalej.
Ja pierdolę.
Masz ten, latarnię. Znaczy, ale to ją oszczędzaj.
Nie mam latarni, mam krzesiwo, mogę rozpalić świeczkę czy coś.
<coughs> A kiedy ona będzie dostępna?
No jak podejdę do świeczki i mi się uaktywni.
Ale ja mówię o tej takiej, co trzymasz.
Tak. Mniej więcej wtedy.
Mhm, czaję, no to niedługo już.
<laughs> Jezus Maria. I'm scared. I'm so scared. It's a week.
Idzie, panie.
Czekaj, bo ja tu chyba taktycznie rozegram. Dobra! Co jest kurwa? Co jest kurwa? Nie! I don't wanna die. Nie wiem, co mam robić.
Nie wiem, kida cię po ziemi, jakbyś nie wiem co się robił.
Miota mnie jak szatan. Dobra, lecimy. Nie wiem, co się stało. Boziu. Dobra.
Wiem tylko tyle, że musimy zdobyć 4 składniki na miksturę, którą trzeba zrobić.
To będzie gdzieś tam potem.
A to jest dużo roboty.
Jest tu coś?
Nie.
Nothing.
Nie pamiętam, bo oglądałem live roka, to nie było nic.
<gasps> No i właśnie tutaj się... Pierdziele. Jak widzicie, robi się tak fioletowo, co oznacza nasz słaby stan psychiczny. Mamy inwentory czy coś takiego? Nie mamy chyba.
Chyba może, nie? Nie? Q, J. J, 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 panie.
Minecraft.
Żartowałem.
Notice Darius. Dobra, never mind.
Kurde, musi być.
Who cares?
Tab.
Dobra.
Tab.
Tab. O, mamy tab. O, widzicie, tutaj mamy Sanity. Mamy lekki ból głowy i zdrowie jest w porządku.
Ból głowy.
Po prostu im się bardziej boimy, tym nasz... What the fuck? Tym nasz stan jest gorszy.
No, bez wątpienia teraz się zaczyna pogorszyć.
O. I po prostu jak siedzimy przy świetle, to się uspokaja. W ogóle coś jest jakieś? Chyba nie.
Nie, dobra, tak jak była wskazówka na samym początku i za tym różowym płynem.
No wiem, ale szukam jakiegoś krzesiwa czy coś, nie?
Ja nie wiem, mamy go nawet, coś spoko, sporo.
O, 4.
O. Czyli nam go brakować.
No. No ale w sumie niepotrzebnie też go teraz używałem, ale no cóż. Old Archives.
Dziwnie mi się wydaje, że 10 minut może być trochę za krótko.
O, 6 na razie minutek. No zobaczymy, jak to będzie schodziło.
No.
No, loaduj go. Dobra. Coś tu jest rozwalonego, jakieś książki.
<laughs> Myślałem, że tam coś jest.
Ja też.
A to pieprzone okno.
Jezusicku. No ale właśnie tutaj widać, jak zaraz schizujemy. Nope.
Idź do okien. Światło.
Pimpaj.
Go, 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 go.
Dobra. Weźmy świetle.
Idź dalej.
W sumie nie wiem, co tam było. Pasowałoby tam iść chyba, nie?
Idź tam, tam, tam w prawo.
Nie, czemu w prawo?
Eksploruj. Nie wiem, pani tam szedł. Dobra, wracaj.
Jeszcze muszę tam wrócić chyba.
Ja wiem, idź w prawo.
Tu?
No.
Nie, najpierw idę tam. No bo tam się nam coś otwarło i coś chyba trzeba tam zeksplorować.
Tak, jeżeli się coś otwarło, to szerokim łukiem omijaj. No, zobaczymy.
Dobra, mamy krzesiwka. Nawet dwa. Fucking awesome.
No, zaraz ci wypierdzieli z tyłu.
Nie, team... Kurwa mol.
O, panie.
Ej, bo ja już schizuję. Sainsy. Yeah! Światło! I need some light. Świeczkę, świeczkę, szukamy świeczkę.
No raz, sraj na świeczkę, idź pod okno.
Nie są na świeczkę, okno mi dupę daje.
<coughs> Daję.
No, idę po świeczkę jakąś.
No to tu masz. Nie no, nie tą.
Tego chyba się...
Na stolikach zawsze są.
Ja pizgam.
Chodź tam.
Bo to mnie zje, kurwa mol. Świeczkę, świeczkę, cokolwiek. O, jest! O, dobra.
Hand is shaking.
Ale to jest bardzo mało tego oleju jest. Więc nie używaj teraz.
No.
Krzesiwo. Krzesiwo.
Dobra.
I zawsze pamiętaj, że przy eksplorowaniu otwierasz skrzynię.
O właśnie, nie widziałem jej nawet. No! Open this fucking chest!
No właśnie.
Dobra, tu mamy wszystko.
Rozglądnij się jeszcze, wróć tam, bo nie byłeś wszędzie.
Tutaj mamy.
Lewo.
Tutaj jest. No czekaj, tak patrzam. Nasz mózg jest w słabym stanie, że tak to ujmę. Tu chyba trzeba zaświecić tą latarnię jednak. Chociaż nie, mamy tu świeczkę.
A masz czym?
Uff. Dobra, chwilę tutaj siedzimy. Dobra, niech se siedzi. Mam czym, tylko mam mało. Dobra, chyba trzeba zaświecić jednak to. Dobra.
O, dobra, chowaj. E? To nie tak. To można skrótem przecież klawiszowym.
O, okej. Nie wiem, co się dzieje. Ale nic. O.
No, to tak samo właśnie.
Czysty, czysty.
Rok też zwraca na to uwagę właśnie. Podejdź.
No.
Kucnij.
Dobra, mamy.
Panie, ale cofaj się tam, znaczy dalej.
Czekaj, tutaj coś jest. Jest. Nothing. Tutaj coś jest, nie. To jest jakiś...
Nie, oszczędź krzesiwo.
Nie, to tylko patrzyłem. O.
Na stronę tego jest, what the fuck.
No, łapaj to.
Otwórz to, no.
Można coś tam ten?
No zazwyczaj tak, jak się nie pali.
Whatever.
Ha! Nie wiedziałem nawet, że tak można.
Nie da się tego?
Nie, ale się pierdzieli ci po głowie ponoć. Dobra, idziemy tam dalej.
Schizuję, kurwa. Dobra, lecimy. Co się stało się?
19th of August, 1839.
Tak, muszę zapytać, co pamiętam, a nie wiem.
I wish I could ask how much you remember. I don't know if there will be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel.
No!
I can't. God!
No, never mind, never mind, dobra. Jest, mamy oila. Coś tu jeszcze jest? Są jakieś wagi.
Dobra, stary. Mamy tutaj 12 minutę już, dlatego
Dobra, tutaj gdzieś na razie sobie zakończymy.
to było na szczęście bez żadnego strachu jakiegoś większego, to
Na razie taki wstęp krótki.
tak, zapoznanie lekkie z grą, jakimś tam sterowaniem, no nie. Ja też coś tam kiedyś jeszcze grałem, dlatego następny odcinek odsyłamy was tu do ekranu.
Tutaj będzie gdzieś tam. No, tu u góry.
Tam.
<laughs> No, w każdym razie kolejny odcinek, dalszy ciąg tego będzie nagrywany u Marcina.
U mnie? O cholera.
Będziemy się starać robić tak, że będziemy to nagrywać po prostu będąc w dwójkę.
Mhm.
Po prostu jedna osoba siedzi z boku i tak. Po prostu
Będzie raźniej, nie będziemy się tak strasznie starać, nie?
będzie taka kontynuacja. No.
No, także zapraszamy do kolejnych odcinków. <laughs> No właśnie.
<laughs> No, zapraszamy do kolejnego odcinka.
<laughs> No, okej.
Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.